Drop the bomb.
Siemaneczko. No jak widzicie, auto już stoi na najazdach. Ajajajajajajaj. Taka sprawa, wymiana oleju, standardowo. Znacie procedurę, może nie będę jej tutaj dokładnie nagrywał. Wiecie, o co chodzi, ale tak. Yy, wjechałem na najazdy, no też żeby właśnie spuścić olej, ale też po to, żeby wymienić może tą pompę wspomagania. Zabieram się za to już od dawna i, <laughs> i nie mam kiedy tego zrobić. Chyba będzie słabe światło tutaj, no ale nie zrobię tego na dworze, nie spuszczę oleju na dworze, bo strasznie wieje i będzie latał we wszystkie strony. Dobra, może się jakoś uda to ogarnąć. Kurde, gdzie to jest? Nie no, gdzieś tu było przecież. Gdzieś to kurde były. Gdzie one są? Gdzież to to jest? Są! Kurde, no masakra. Standardowo do tej operacji potrzebujemy klucza grzechotki i klucza numer siedemnaście. <laughs> Zobaczcie, jak sobie muszę radzić. Dobrze, że mam folię bąbelkową. <laughs> Masakra. <laughs> A chyba nam się olej już wykapał tutaj, ale jeszcze poczekam, nie będę zjeżdżał, yy, bo zajmiemy się teraz właśnie tam pompą wspomagania. Póki mam samochód na górze na najazdach, to będzie mi łatwiej się tam dostać. Pompa znajduje się tutaj. Z tego co widzę, to najpierw, póki mamy napięty pasek, yy, odkręcimy te śrubki, popuścimy i będziemy po kolei odkręcać. Najpierw może zdejmiemy to kółko razem z paskiem, z tymi śrubkami, później odkręcimy pompę i na koniec puścimy płyn, odkręcimy ten przewód i ten z opaską i powinna wyjść. Dobra, odkręciłem na razie dwie śrubki. Teraz może napinaczem zdejmiemy, popuścimy pasek i go zdejmiemy z tego koła. A kurde. No i dobra. Pasek ściągnięty. Teraz możemy odkręcać kółko. Nie no, chyba sobie tylko tak schodzi to kółko. Jest.
Kurde, szczaiłem się właśnie, że nie mam pamięci <laughs> i nie nagrywało się to, co, to, co tutaj nagrywałem, ale zobaczcie, pompa już wyjęta. Już drugą tutaj będę montował. Masakra, nic się nie nagrało w ogóle. Tragedia. No to co, zostało mi tylko założyć tę pompę, zalać płynem, poruszać kierą, poskładać i ma być. A i takie nagrywanie. Kurde, co chwilę brakuje mi pamięci. Muszę kombinować. Ale już niedużo mi zostało. Pompa wymieniona, rolka założona, wszystko pozakładane, poskręcane, zalać płynem i upalać. Na razie tyle. Muszę zjechać i poruszyć kierownicą trochę w lewo, w prawo, poskręcać, żeby do pompy doszło, żeby pomp- przez pompę przeszedł płyn, no i ewentualnie dolać, zobaczymy.
Jak widać, ta pompa ewidentnie lała się z każdej strony, dlatego już zaczęła płakać. <laughs> Wszystko działa luks, wszystko poskręcane, płynu ok, oleju ok, luks robota. Siemaneczko, na razie, cześć.